Yy, witajcie moi drodzy na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Yy, dzisiaj taki filmik, dlaczego tak mało teraz mówię o pochwyceniu. Słuchajcie, Bóg ma swój czas na wszystko. I tutaj nie wiadomo dlaczego akurat czytałam ostatnio Kaznodziei Salomona, tam chyba bodajże jest nie wiem ile rozdziałów, ale jest bardzo mało. Chyba z dwanaście rozdziałów jest tylko, więc sobie to możecie śmiało poczytać. I jest w trzecim rozdziale bardzo fajna informacja, którą to właśnie chcę wam pokazać, że w zgodzie z przemijaniem wszystko ma swój czas. Na każdą sprawę pod niebem przychodzi kiedyś pora. Jest tak. Jest czas rodzenia i czas umierania. Jest czas sadzenia i czas zbiorów. Jest czas ranienia i czas leczenia. Jest czas burzenia i czas budowy. Jest czas płaczu i czas uśmiechu. Jest czas żalu i czas tańca. Jest czas rozrzucania kamieni i czas ich zbierania. Jest czas pieszczot i czas rozłąki. Jest czas szukania i czas straty. Jest czas gromadzenia i czas wyrzucania. Jest czas rozdzierania i czas zszywania. Jest czas milczenia i czas mówienia. Jest czas miłości i czas nienawiści. Jest czas wojny i czas pokoju. Jaki pożytek ma pracujący z tego, że się trudzi? I tak dalej, i tak dalej. A przecież darem Boga jest to, że człowiek może jeść i pić i przy całym swym trudzie oglądać to, co dobre. I tam jest naprawdę takich dużo takich fajnych rzeczy, aczkolwiek on tu wszystko mówi, że to jest wszystko marność. No ale teraz z kolei Bóg nie chce, byśmy się oczywiście tutaj teraz coś robimy i teraz tu jesteśmy smutni, bo coś robimy. Nie? Mamy się z tego cieszyć, że możemy to robić, bo to Bóg nam daje. I tutaj właśnie jak widać, że jest czas milczenia i czas mówienia. Czas milczenia o pochwyceniu, czas mówienia więcej o pochwyceniu, ponieważ Bóg daje różne czasy. Bóg daje różne sezony. Dlatego tak nie mówię cały czas teraz, ponieważ Bóg ma dał, on dla mnie teraz daje inny sezon. Wiemy, że jest koniec roku, wiemy, że zawsze tu u mnie bynajmniej jest więcej pracy w tym momencie i po prostu to jest czas, gdzie, gdzie Bóg też wie, że to jest moja praca i pieniążki trzeba z czegoś żyć i zarobić. E, a zobowiązania jakieś są i one tak sobie one nie znikają. Dalej one muszą być. Jest czas ranienia i czas leczenia. Niestety, jest czas szukania i czas straty. Tu tego trochę nie rozumiem, czego szukania i straty, no ale okej. Albo na przykład gromadzenia i czas wyrzucania. Też nie wiem, co to do końca znaczy. Albo roz, rozrzucania kamieni i czas ich zbierania. To musi być coś ważnego, skoro tutaj pokazane jest, że jest rozrzucania kamieni i ich zbierania. Bo tam jest przecież rodzenia, to są takie ważne rzeczy. Rodzić i umierać, sadzić i zbierać, ranić i leczyć te ranienia, zranienia, burzyć i budować, czyli budować jakieś na pewno relacje, płakać i uśmiechać się, yy, czas żalu i czas tańca, tak? Pieszczot i czas rozłąki. U mnie teraz jest, że tak powiem, czas rozłąki z moim mężem, to w sensie, że on jest za granicą. Czas szukania i czas straty. Nie rozumiem.
Rozdzierania i czas zszywania. Pewnie jakiś ran na pewno, nie wiem. Milczenia i, mił- i, i mówienia. Czasami milczę, jak widzicie, mniej teraz nagrywam trochę. Miłości i czas nienawiści. I czasami tutaj tak jest, że w większości ludzie mają do mnie miłość, a niektórzy mają do mnie nienawiść. Dlaczego niektórzy mają do mnie nienawiść, bo mówię o pochwyceniu, a niektórzy mają nienawiść, bo za mało mówię o pochwyceniu, tak? I to jest takie, nie, nigdy jakby komuś nie, nie, nie przypodobasz się do końca. Nie przypodobasz się do końca. I ja muszę być też zgodna ze sobą. Zgodna z tym, co ja czuję. Dlatego tak mało teraz o tym po prostu mówię, bo teraz tego nie czuję. W tym momencie tego teraz po prostu nie czuję. Nie widzę tego, że to teraz ma teraz to być i w ogóle. Jeżeli tak będzie, to oczywiście czekam i chcę być cały czas cierpliwa i tutaj oczekująca, ale Bóg daje mi teraz inny sezon i też jest tak, że czasami, nie wiem jak, jak zauważyliście u siebie, czasami jest też tak, że Bóg na przykład przez to nie mówi na przykład w tym czasie, kiedy widzisz, że ty zapracowany jesteś w takim stopniu, że wiesz, że to musisz zrobić. Ale wie Bóg też na przykład, że teraz będę na przykład jechała do mojej, do, z dziewczynkami, to po prostu chcę tak samo spędzić z nimi czas. Właśnie po prostu gdzieś, po prostu gdzieś chcę po prostu pojechać, słuchajcie. I, i mówię, no nie, no gdzieś po prostu chcę pojechać z nimi. I tutaj umówiłam taki sobie, taki weekend sobie zrobiłam, że tak powiem. Jedziemy w piątek do innego miejsca, e, poznać dalej ludzi, słuchajcie, to nie jest znak, że ty musisz siedzieć teraz w domu i czekać. Ty masz iść ludziom pokazywać miłość, naprawdę i naprawdę uwierzcie mi. E, miałam taką sytuację tu ostatnio, że Bóg naprawdę pokazuje, że ta miłość i ten czas spędzony dla innych i że nawet jak ktoś jest chory, trochę i psychicznie i nie tylko, jak ty z tą osobą spędzisz, ty nie walczysz z tą osobą, ty walczysz z tymi demonami i jeżeli widzisz, że ta osoba nawet jest zdemonizowana, cokolwiek z nią jest nie tak, to uwierz mi, że najlepiej jest po prostu nic nie reagować. I ten diabeł, diabeł i tak się wyciszy, bo musi się wyciszyć, bo i tak na ciebie to nie działa. I ja tutaj to zrobiłam, to co miałam do zrobienia i uwierzcie, efekt jest zdumie, naprawdę po prostu jest zdumiewający. Serio. Ta miłość po prostu, którą zawsze mówili, że miłości nie mam, e, ze swojego punktu widzenia oczywiście, to Bóg wiedział, że miłość mam. Jestem kontrowersyjna, ale miłość w sercu mam taką, że pomagać wszystkim chcę. I to to znają tylko ci, którzy mnie znają osobiście. Nie poznają mnie nigdzie ci, którzy nie chcą poznawać, ci, którzy nie chcą mieć kontaktu, którzy chcą tylko na własną korzyść mieć moją znajomość ze sobą. A ja chcę korzyść mieć taką, nawet jak komuś coś pomogę, nie oczekuję od kogoś. Słuchajcie, jakiś czas zaprosiłam kogoś do siebie na obiad i ja nawet, nawet nie myślę w ogóle w głowie o tym, żeby oni zaprosili mnie na obiad. W ogóle po prostu o tym nie myślę. Ja kolejny raz zaprosiłam, kolejny raz zaprosiłam. Mnie to nie interesuje. Nie potrzebuję, by ktoś mnie gdzieś zapraszał. Nie jestem Skończyłam z takim, wiecie, takim dziecinnym zachowaniem. Wiem, że są różnego rodzaju, jak to się mówi, miłości. Takie są, no pięć, jak to się mówi, oznak miłości. Niektórzy potrzebują więcej chwalenia, niektórzy potrzebują więcej prezentów, niektórzy potrzebują więcej adoracji, niektórzy potrzebują więcej pomocy w domu na przykład. I ta, albo, albo niektórzy załóżmy dotyku. Są różne etapy tej miłości, tak? I różne takie te, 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 mm, jakby, jak to się mówi, no pięć, yy, zapomniałam, jak to się nazywa. Ale wiecie, o co mi chodzi. I ja na przykład nie potrzebuję, by ktoś mnie chwalił, by ktoś mnie przytulał, by ktoś po, to po prostu mnie, nie wiem, yy, zapraszał gdziekolwiek innego, bo wiecie co, bo właśnie jestem na etapie nauczyciela. W sensie takim nauczyciela, kobieta do kobiety przeważnie tutaj, tak, żeby pomagać kobietom i nie tylko. I jak patrzę czasami, że inni ludzie coś robią i, i coś działają, robią, budują jakieś szkoły, budują jakieś domy dziecka, budują jakieś inne, nie wiadomo, tam rzeczy, pomagają bezdomnym. Powiem wam, to jest właśnie mój konik, to jest takie coś, co ja to uwielbiam, ale i tak nie jestem w stanie wszystkiego zrobić. Więc Bóg posyła mnie tam, gdzie On chce. Więc nie wszyscy będą to robić, to samo, co każdy myśli, że będzie chciał robić, że będą budować szkoły, gdzieś wyjeżdżać na jakieś misje. Ty masz być w swoim domu po prostu, być to po prostu osobą, która będzie służyła Panu Bogu. I powiem wam, to jest mega sprawa, bo dzięki temu naprawdę ludzie widzą we mnie, ci, którzy chcą zobaczyć, e, naprawdę po prostu widzą e, tą miłość, którą ja pokazuję, bo to nieważne, że jak ty będziesz mówił o tej miłości, tylko co będziesz robił, jak będziesz używał tej miłości. Czyli czynami pokazujesz. I teraz tu właśnie będę chciała pojechać teraz do właśnie do moich kuzynek i ja wierzę, że to jest Boży plan. Mimo wszystko. W tym czasie, w jednym tylko dniu będę jechała nawet dwie godziny tylko po to, by z nimi się spotkać, spędzić tak samo fajnie tu ze z moimi tutaj właśnie dziewczynami, fajnie, super, naprawdę Boży czas i spędzić z nimi czas, spędzić z tymi innymi osobami czas, które też wierzę, że tak samo potrzebują, bo może coś takiego tam jest u nich, że ja nie wiem, co się wydarzy. Ja tylko po prostu jestem posłuszna i czuję, że mam to zrobić, bo żeby to być, być od, jakby otwartym na innych ludzi. Bądźmy otwarci na innych ludzi. Właśnie to polega na tym, jaką masz dojrzałość. Nie dojrzałość taką, że tylko ja tutaj jestem, jestem najważniejsza, ja tutaj potrzebuję teraz, żeby ktoś mnie wysłuchał. Czasami tak jest, rzadko już teraz, ale czasami tak się jakoś jeszcze wyrwie. I potem wchodzi takie nasze ego i wchodzi, i wchodzi, wchodzi. I dlatego tutaj warto właśnie Pana Boga chwalić, oddawać Mu wszystko, modlić się do Niego. Naprawdę uwierzcie po prostu mi, że to jest piękne uczucie, kiedy Ty możesz być używana i nie potrzebujesz nic innego jak Jezusa. Nic innego jak Jezusa. To jest najważniejsze. Jeżeli Go masz, to nawet jak będzie pochwycenie, uwierz mi, to będzie po prostu, będzie tak, że Twój duch po prostu będzie w tym momencie bardziej aktywny, będziesz się modlić, oczekiwać i wtedy po prostu Bóg Cię tak dotknie, że normalnie Ty się modlisz i będzie normalnie high, high life, że tak powiem. Więc bądźmy gotowi na to i w, w końcu się cieszę, że mogę o tym bardziej po prostu mówić, bo też samo nie chcę mieć strachu mówić przed ludźmi teraz tu wielce, że ja nie, nie, że nie czekam na pochwycenie, tylko każdy ma swój inny czas i w tym momencie teraz ja mam inny czas i mało mówię o pochwyceniu, tylko po to, by nie was zniechęcić, tylko po to, byście wy też wiedzieli, że to jest czas jeszcze dalej na odbudowę siebie, na jeszcze większe oczyszczanie siebie. Tu teraz właśnie czytałam sobie, bo to było wcześniej Kaznodzieję Salomona, teraz Bóg pokazał mi, że mam czytać teraz o Zachariasza. I tu na przykład było, że Jozue były splamiony, stał, Bóg, Bóg mu pokazał, taka wizja oczyszczenia arcykapłana Jozuego, to trzeci rozdział, tak, Zachariasza. I powiem wam, i tam było pokazane, że diabeł naprawdę przeciwstawia się i stoi po prawicy yy, nawet nas wielokrotnie przed Panem Bogiem, by nas osądzać i by nas oskarżać, a ty się nie dawaj, bo Bóg i tak tutaj wie, dlatego ja się czuję tak, słuchajcie, uwierzcie mi, jak w bańce po prostu bym była ostatnim długim czasem, naprawdę, yy, że po prostu tak Bogu ufać trzeba, zostawić wszystko Bogu, naprawdę we wszystkim ufać i po prostu robić dalej swoje. I Bóg chce ciebie oczyścić, chce, żebyś był oczyszczony. Jeżeli oddałeś swoje serce Jezusowi, jesteś oczyszczony w imię Jezusa Chrystusa. I teraz kwestia tego, byś po prostu ty wybierał dalej swoje szaty, bo oczyszczony jesteś, tylko teraz ty, jak się pobrudzisz, musisz iść teraz wziąć tą szatę, iść ją wziąć do miski, umoczyć, czy do, do prania dać, żeby ona po prostu była oczyszczona. Czyli tak praktyczne rzeczy, oczyszczać się, wyznawać swoje grzechy, w sensie, że Boże, znowu zawaliłem, ale wiem, że w Tobie jest nadzieja, Ty mi wszystko wybaczyłeś, ja jestem czystym Twoim dzieckiem. I teraz kwestia tak samo też tutaj, jak słuchałam wczoraj też fajnego kazania tego Andrzeja Dąbrowskiego z Warszawy, bardzo Wam polecam. E, to powiem Wam, i to takie, takie jest, bardzo też samo daje też dużo do myślenia, kim jesteś? Czy jesteś sługą, czy jesteś dzieckiem Boga? Bo jeżeli jesteś sługą, to dalej jeszcze, on to tak fajnie to pokazuje, w takim razie dalej jeszcze um, nie przepracowałeś i nie rozumiesz, jaka jest miłość Jezusa do ciebie i Boga do ciebie. Bo jeżeli jesteś sługą, to dalej musisz sobie zapracować na to, by po prostu być tutaj posłusznym, tak, i w ogóle, tak jak wiecie, no musztra, yy, wojsko i w ogóle. Ale jeżeli jesteś dzieckiem swojego ojca, swojego tatusia, to ty pojmujesz to całkowicie inaczej, że ten Bóg twój jest twoim ojcem i choćbyś nie wiem, co robiła, czasami, wiadomo, tutaj trzeba oczywiście zawsze się pilnować, nie chodzi o to. I dalej służyć, tak jak ja dalej służę też, tak samo jakby takim sługą też tak samo jesteśmy, ale żebyście dobrze mnie zrozumieli, że ty musisz wiedzieć swoją wartość, jaką masz, że jesteś dzieckiem Bożym, czyli że jesteś Jego dzieckiem, a jak dzieckiem, no to masz o wiele większe przywileje niż sługa. Sługa tylko wykonuje obowiązki, idzie, robi i wraca. A dziecko może przytulić się, dziecko może porozmawiać, no nie musi się bać. To jest o tym dłuższy i całkowicie inny w ogóle temat, ale to mnie po prostu poruszyło i takie tutaj mam, no takie, mm, Więc pamiętuję takie właśnie takie małe niuanse, które bardzo mnie dotykają w tym bynajmniej momencie. Wierzę, że tak samo i was. Więc dziękuję tym, którzy mimo wszystko dalej oglądają ten kanał dla własnego zbudowania, a nie dlatego, że są jakieś nowinki, nie wiadomo, jakieś różne rzeczy, bo teraz mało jakieś tam naprawdę YouTube'a oglądam w ogóle mało i też się z jednej strony cieszę, bo tutaj tak wystarczająco mam już, mam, jestem zmęczona naprawdę wielokrotnie bardzo mocno. I Bóg mimo wszystko daje siłę, naprawdę daje siłę i ja jestem tak Bogu wdzięczna za wasze wszelkie modlitwy, za wasze wsparcie finansowe, duchowe, materialne. Naprawdę jesteście niesamowici. Nigdy nie sądziłam, że będę spotkam ludzi na mojej drodze tu naprawdę, którzy są w internecie, którzy mogą być naprawdę przy, takimi przyjaciółmi, naprawdę i takimi osobami, które wspierają też rzeczowo, że tak powiem. To mnie naprawdę zdziwiło mocno bardzo i ja jestem naprawdę zszokowana do tej pory cały czas i yy, po prostu, że yy, Bóg sam troszczy się o mnie i ja nie lubię kogoś o coś prosić. Yy, naprawdę uwierzcie mi, yy, nie, że jestem mało pokorna, jestem pokorna, bo wielokrotnie potrafię o coś poprosić, jak coś potrzebuję pomocy, zwłaszcza to mojej siostry, też przyjaciółki mojej siostry Emilii, która jest po prostu naprawdę cudowną osobą, naprawdę jest mega cudowną osobą, bardzo cudowną osobą jest naprawdę. I to dziękuję Bogu, że naprawdę ją mam na swojej drodze naprawdę. I tak samo też dziękuję, że mam tu Asię, Agnieszkę, Kasię i naprawdę tutaj Mariusza i, i Franka. Naprawdę też, słuchajcie, mam też i mężczyzn, którzy naprawdę są bożymi mężczyznami, mężami bożymi, którzy naprawdę tutaj naprawdę po prostu wspierają w różnorodny sposób, jak mogą, zwłaszcza swoją obecnością. Także tutaj naprawdę jestem bardzo wdzięczna i to, co robicie, to będzie z tego na bank. Wierzę w to bardzo, że Pan Bóg naprawdę tutaj się do tego przyzna i wam pokaże, da nagrodę taką, którą otrzymacie. I ja tylko mogę po prostu powiedzieć, że to jest mega sprawa i, yy, i oczywiście tak samo też ci, którzy tak samo się zwłaszcza modlą, bo to jest tu duża sprawa bardzo. Um, sami widzicie o tym tu w szpitalu, co było ten cud, co Bóg tu mnie uzdrowił, to naprawdę widzicie sami, że efekty tego są mega. E, także to było na tyle, bo teraz muszę iść trochę popracować, trochę trzeba poszyć jakieś rzeczy. A jeżeli ty masz ochotę i coś chcesz kupić, jeżeli chodzi do mojego sklepu, serdecznie Ciebie zapraszam, więc tutaj ja nie chcę pieniędzy za darmo, robię dalej swoją rzecz, czyli szyję, pracuję. Nie robię to sobie, że jak to się mówi, że niektórzy sobie pracują, wiecie, żeby sobie dostawać kasę za darmo, bo tak, bo tak powinno niby być. Nie, Bóg powiedział, że masz pracować, po to, po to ci dał ręce i nogi, żebyś to robił. Więc ja też pracuję i tutaj, że tak powiem, dla Pana Boga. To dla mnie przyjemność. Ja to lubię robić, ja to lubię dzielić się Ewangelią. Ludzie, to jest dla mnie normalnie, ja to mnie tak buduje, że szok. Wiara się rodzi, wiadomo, ze słuchania. Sorry, że tak długo dzisiaj, no ale tak jakoś muszę to powiedzieć wszystko.
Um, to jest coś niesamowitego, naprawdę. Normalnie szok. I to jest coś po prostu pięknego, no. Także cieszę się bardzo tutaj, że mogę to robić. Więc jak macie ochotę kupić jakieś boksy, takie, takie fajne niespodzianki, które naprawdę szyłam, są po prostu przepiękne, to Was tu serdecznie zapraszam do mojej strony, którą macie link poniżej. Po prostu może coś, coś Wam się spodoba, może macie jakieś dzieci, bo tam są takie secret boxy dla dzieci. A jeżeli macie ochotę, możecie przyjść na mój Facebook i tam też coś sobie dla siebie nawet zamówić. Bluzy, nie bluzy, co tamkolwiek sobie tylko chcecie. Także mm, dziękuję naprawdę, że jesteście. Naprawdę jesteście super. Mega, mega się cieszę. To za fajnych ludzi na, na tym kanale, naprawdę. Także mega. <laughs> Bye! <laughs>